Siema, jestem Dranek i dzisiaj przed wami zagadki typu puzzle W których zadanie jest proste.
Minecraft.
Muszę zginąć. No i oto jest te 10 poziomów, w których muszę znaleźć sposób na śmierć. Ale żeby przejść dalej, to nie będzie takie łatwe, ponieważ każdy kolejny poziom będzie coraz trudniejszy.
Mniejszy.
O, to zacznę od kliknięcia start. Okej, i co dalej? W takim razie zaczynamy od jedynki. Jedynka wygląda dość prosto. Tutaj jest jakiś restart button. Zacznijmy od podejścia do tej beczki. Zobaczę, co jest w środku. Jeden cobblestone. Dobra, pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to po prostu... Okej, za nisko w takim razie. To co dalej mogę tu zrobić? No bo nic tutaj nie ma. A jakbym to rozwalił? Na, let's go. Udało się. Czyli teraz mam rozumieć, jest szansa, żebym tutaj zginął, prawda? No bo spadam z aż 3 bloków. Let's
go.
Na, nie umiem trafić. Łatwo to idzie, ale pamiętajcie, że jest to dopiero pierwszy na 10 poziomów. Później będzie trudniej. Dobra, ostatni skok zrobię na F5. Let's. Da. Dobra, okej, horo, horo, horo. Let's go. W takim razie cofnęło mnie tutaj. Tutaj jest kolejny poziom. Mamy skrzynkę, to od razu do niej biegnę. O, dobra, co dalej? Mam tak. Horse, nietoperze, krowy, są jeszcze osły, strider, kury i owca. Wydaje mi się, że mam ich tak dużo, że mógłbym ustawić je w jednym bloku, żeby zginąć. Czy jest szansa, żeby to zrobić? Nie no, nie ma takiej szansy, no bo nie zamuruję się jedną skrzynką w sumie, no bo co, stanę tutaj i co dalej? Nie no, bo widzicie, wszystko się jakby odsunie. Dobra, muszę zejść. O, mogę wejść na osła. Ej, bez kitu. Patrzcie na te zoo. Co dalej? <laughs> Na pewno muszę zrestartować, bo nie powinno to tak wyglądać. Halo? Shit, ale to było clean. Mam od razu pomysł, rozwalę tą skrzynkę. I wpadłem na taki pomysł, że gdybym dał tą skrzynkę, na przykład tutaj, i teraz na tą skrzynkę postawił tylko zwierzęta, na które mogę wejść. Czyli tak naprawdę to mogę wyłączyć. Na koniu, na donkey i coś jeszcze było, ale to chyba wystarczy. Dam teraz tutaj. O nie, nie tak chciałem. I teraz wejdę na niego. Ej, dobra! Trochę jakby dostałem się do ściany, więc to nawet wyszło mi na plus, bo patrzcie, ile straciłem serduszek. Koń zginął przede mną. Ja mogę jeszcze dodatkowo stracić serca, skacząc po prostu w dół. I wejdę na niego? No halo, proszę. Mogę zginąć razem z tobą, proszę. Daj mi zginąć. Bro. Dobra, zginę po swojemu. Cyk. To biorę kolejnego. I dostałem mega mało obrażeń, więc po prostu lecę dalej. I dostałem kolejne obrażenia. Tak? Let's go. Udało się. A ten koń dalej ginie. <laughs> Kolejny poziom w takim razie jest trójeczką. Tutaj od razu rzuca mi się w oczy. Okej, tu jest lawa. To już wiem, co trzeba zrobić. I jak widzimy, jest tutaj drewno, więc w momencie, kiedy zebrałem całe drewno, wezmę sobie szybko 3 bloki dirtu, żeby móc się tutaj podsadzić. Okej, tu nie mogę wejść. Jest w sumie mogę sprawić, żeby to drewno się po prostu zapaliło i następnie ja bym dostał obrażenia. Ale w sumie nie chce mi się aż tyle czekać. Za długo to potrwa. Ej, mam pomysł. A co jakby? Patrzcie, co jeżeli zrobiłbym... Prawie spaliłem moje itemy. Puh, co jest grane? Co jeżeli zrobiłbym crafting i zrobiłbym trapdory? Tu go nie mogę postawić. A co jeżeli bym go postawił tutaj?
Ej, widzicie? Wszedłem na jeden blok, tylko potrzebuję jakimś cudem wejść jakby jeszcze jeden do góry. Mam pomysł, może zbuduję te półpłytki? No nie, na to nie wejdę. Dobra, rozwalę to. <laughs> Może się zablokuje. Bo teraz nawet jak to otworzę, to i tak jestem jakby pod spodem. No ale co to daje? Aha, dobra, to trochę utknąłem. Wiem, że na pewno pół blok. Ej, pół blok na pewno mogę dać pod siebie. Ej, no to nad siebie też muszę móc go dać. Ej, mam idealny pomysł. Dam go tak? Nie, co ja zrobiłem? <laughs> Nie mogę go tak dać. Mam lepszy pomysł. Dobra, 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 wiem, jak to zrobić. Rozwalę to, postawię trapdora, teraz wrzucę pod siebie ten blok. Tak, udało się. Nie wiem, czemu jestem taki mały, ale czas zginąć. Let's go! Easy, easy. <laughs> Już czwóreczka. Let's get it. Okej, dzieje się tutaj trochę więcej. Jakiś domek, łąka, jakaś farma. Okej. Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to rozwalenie tego. Ej, a może będę mógł zrobić withera? <laughs> Nie, na pewno nie będę mógł zrobić withera. Dobra, co jest w domku? Co jest? Czemu dostałem drzwi? Pff, ale to jest ogromna ilość lootu. I co mogę z tym zrobić? No szczerze mówiąc, tak pierwszy rzut oka wygląda to, jakbym miał zrobić potki. Ale mam lepszy pomysł, bo patrzcie na to. Tu jest dach, na który mogę bardzo łatwo wejść. Aha, mogę po prostu w sumie rozwalić dirta. No way, bariery oczywiście. W taki sposób tego nie zrobię. W jaki sposób mogę się utopić? Nie wiem. Co dalej? Mam na pewno... No nie, no to serio wygląda, jakbym miał zrobić potki, ale jak mogę zrobić potki, jeżeli nie mam drewna w żadnym miejscu? No bo tego nie zmienię na patyki. Albo tak naprawdę co ja potrzebuję? No mam złoto, nie? <gasps> Ej, jak mogłem o tym nie pomyśleć? To jest bambus. A wiecie, co można zrobić z bambusu? Myślę, że wiecie. Mam patyki. No i mogę zrobić kill off, więc proszę bardzo mi go dać. Raz, dwa, trzy. No i w tym momencie mogę zrobić sobie to. Give me this. Okej, potrzebuję na pewno butelek. Tu jest piasek. Dobra, mega prosto. Potrzebuję po prostu rozwalić więcej cobblestone'a, żeby mieć go aż 8. Mam piecyk. No i teraz potrzebuję zdobyć 3 piasku. Raz. No i czym to mogę przepalić? Drzwiami. <laughs> Dostałem drzwi, to przepalam drzwiami. Rozwalę kolejne. <laughs> Dobra, daję kolejne drzwi. Dobra, i skrzynkę, bo na pewno mi się nie przyda. Dobra, chyba powinno idealnie starczyć, żeby to przepalić. Mam 3, więc potrzebuję wrócić do craftingu. Raz, dwa, trzy. Let's get it. I bierzemy 3 butelki wody. Potrzebuję na pewno przerobić to na to, na ten blaze powder. Szczerze mówiąc, przyznaję, że za bardzo nie pamiętam, jak się robi potki, więc szybko coś spróbuję wymyślić. Na pewno wydaje mi się, że najpierw musimy mieć butelkę no effect. Aha. Już ją mamy. Na pewno musimy jeszcze czymś ją aktywować. Taką basic rzeczą wygląda ta brodawka, szczerze. Ej, bo pamiętam w sumie, że jeszcze z tego można zrobić takie dziwne oko pająka. Aha, myślałem, że to wystarczy przepalić. Tak to się robi w takim razie. Może z czymś się da to skraftować? Co mogę zrobić? Aha, nic nie mogę zrobić. No dobra, to never mind. <laughs> To chyba teraz możemy... No to wygląda jak coś, co mogłoby zadać damage, albo to może. Nie no, magma cream nie wygląda jakby coś, co mogło zadać damage. To na pewno będzie mogło. To czekamy.
O, Potion of Poison. Mamy to, let's go. O nie, chwila. Przecież Poison tak naprawdę nie. No Poison zostawi mi pół serduszka, a nie mam przecież jak skoczyć z wysokości, bo są tutaj bariery. Ale zepsułem. Ej, to co mogę zrobić dalej? No dobra. <laughs> Mam jeszcze to. <laughs> Mogę to postawić i poczekać, aż wyrośnie i stracić ostatnie pół serduszka. Nie, no bo to głupie. Zrobiłem złą potkę pewnie, bo mógłbym zrobić coś lepszego. O, a ten ziemniak? On mi nie zada obrażeń? Na. Da się jakoś, nie wiem, polepszyć to? Tym? Tym się nie da. Tym? No tym na pewno nie. O, to! <gasps> Ej, dobra, z tego na pewno da się zrobić jakąś potkę niezłą. Dobra, to niestety chyba będę musiał powtórzyć ten cały proces. Let's go. Dobra, speedrun. Albo jakby mi się miało nie udać zrobić lepszej, to może faktycznie dobrym pomysłem jest zasadzenie tego. <laughs> Trzy piasku, do tego dajemy to. Jedne drzwi, których nie mam? Ej, no way. To biorę crafting. Muszę jakoś to przepalić. Wcześniej dostałem jakimś dziwnym cudem podwójne drzwi, prawda? A teraz no nie mam czym przepalić. Ej, obym tego nie żałował. Nie, no na pewno nie. No bo po co mi jeszcze byłby crafting? No way. Jak ja skraftuję butelki? Co ja zrobiłem? Jeszcze raz. <laughs> Dobra, mega szybko. I zacznę od kolejnych drzwi. Halo? <laughs> Gdzie kolejne drzwi? Ale scam. Dobra, to muszę rozwalić to w takim razie. Najpierw sobie zrobię cały setup do przepalania. <laughs> Kill off. Czemu ja przepaliłem crafting? O czym ja myślałem? <laughs> Nie myślałem. Proszę, niech to wystarczy. No bo tutaj nie ma więcej drewna. Poza craftingiem, którego nie mogę tym razem przepalić. Nie no, wystarczy. Ej, wystarczy? Tak chyba na styk. Ej, nie dobra. Pff, myślałem, że jest jeszcze jedno ten, <laughs> że jest jeszcze jedno szkło do przepalenia. Nie, to easy. A ja się wystraszyłem. <laughs> I teraz this shit. Dobra, już po raz ostatni. Jak się teraz nie uda, to nie wytrzymam, nie? Nie no, nie ma się co nie udać. Nie no, to jest przesada. Proszę. To i robię po prostu z tego. Jak to nie będzie działać, to nie wiem. Dla bezpieczeństwa powinienem wcześniej już to posadzić, żeby to już wyrosło i zadało mi te parę obrażeń. <laughs> Jak kolejnym razem mi się nie uda, to serio. Rzeczą, którą zrobię, to będzie po prostu posadzenie tego i poczekanie, aż to wyrośnie i po prostu stracenia tych ostatnich dwóch serduszek, bo to jest kpina. Na. Nie mówcie, że to jest jakieś oddychanie pod wodą. No way. To mi... Dobra, no wypiję to, no bo... Wow. Wow, mogę oddychać pod wodą. Pff. No mi się wydaje, że z grzybów, z tego, z tego i z tego powinno się zrobić jakoś to dziwne oko pająka, ale jak się je robi? Czemu tutaj nie ma... Dobra, ej. O! Z cukru. No. <laughs> Dlatego nie mogę go skraftować. Nie, to na pewno chodzi o to przecież. No bo o co innego? No patrzcie, teraz mam takie oko. No, <laughs> nie, dobra, jak mam teraz to sfermentowane oko. Na pewno to o to chodzi. Na pewno to o to chodzi. Ostatni raz. Jak teraz to nie zadziała, to nie wiem. To nie wytrzymam po prostu. Trzeba było umieć robić potki, Dranek, co? Napiszcie w komentarzu, czy wy umiecie robić potki. Czy jesteście tak słabi jak ja. <laughs> Nie, spokojnie, nie będę go przepalał. <laughs> No i ostatnie. Raz, dwa, trzy. Nie mam tego. Zapomniałem o tym. Te debilne, sfermentowane oko pająka. Dobra, mam to i to. O, nie. Nie, serio, mówiłem, że to zrobię i zapomniałem, ale <laughs> lepiej późno niż wcale. Niech to wyrośnie lepiej, bo chyba trochę tu jeszcze spędzę czasu. Tym na przykład? Nie, no bo to mi zrobi coś głupiego i znowu będę musiał od początku robić. Nie, ja to sprawdzę na internecie. A, rozumiem. Ej, czy ja serio za pierwszym razem mogłem to zrobić? <laughs> Jak mogłem to tak zepsuć? Czekam teraz, aż się zrobi i w końcu ginę. Tak! Nie wiecie, ile mi to czasu zajęło zrobić to tyle razy. Starczyło umieć robić miksturki. Zobaczmy, czy jednak jest jakaś opcja. Dobra, dostałem znowu podwójne drzwi. Nie wiem czemu. Dobra, to są oczywiście command bloki, więc życia nie stracę w żaden sposób. Przejdę się w koło. Tak naprawdę no, mam dużo drewna do dyspozycji. Mogę wykopać sobie kobla, ale co dalej? No i też z drugiej strony mam crafting, prawda? Na pewno zrobię kill-off, nie? Żeby wykopać cobblestone. Wydaje mi się, że to powinno wyklarować kolejną jakąś rzecz, kolejną myśl i może okej. Dobra, to w takim razie, jeżeli mam żelazo, to potrzebuję jeszcze zrobić sobie lepszy kill-off. I mam mega dużo żelaza. Jeszcze mam blok żelaza? Jak można się zabić żelazem? A i potrzebuję też czymś przepalić. Proszę, żeby to nie było drewno z tego domku, bo mi się go nie chce kopać. Chociaż z drugiej strony w sumie jak mam tyle kobla i wszystkiego, to mogę sobie zrobić bardzo prosto sikierę. Tak, i szybciej po prostu wszystko wydobyć. Więc mam tak, piecyk, dajemy żelazo i potrzebuję, i tak to będę drewnem przepalał, więc dajemy na razie to i te drzwi nieskończone, które się dodają. Tak, po pierwsze zrobić żelazny kilof, bo nie jestem pewny, czy innym kilofem mógłbym wydobyć to żelazo tutaj. Ja mam mega dużo żelaza, będę to przepalał pewnie w wieczność. No mam go mega dużo. Co mogę zrobić, mając pół staka żelaza? Na pewno tak, kowadło golema, może rozkopię podłogę, że będzie coś ciekawego pod spodem. O, w ogóle mam pomysł. Włączmy shadery. A dobra, nie mam wgranych, to jednak nieważne. Co mogę zrobić z żelaza, żeby zginąć? Ja literalnie nie wiem. Okej, mam tyle żelaza. Co dalej? Co mogę skraftować z żelaza? Pokażcie mi. Wow, ej, mega dużo rzeczy w sumie. No wydaje mi się, że wagonik może być rzeczą, która mi zadałaby obrażenia, jakby na przykład wjechał w ścianę. Więc zrobiłbym coś takiego. Raz, dwa, trzy. I bym sobie zrobił nawet tak, żeby spaść taką fajną konstrukcję. Let's get it. Udało mi się zginąć po raz kolejny. Teraz idę jak burza. Tak naprawdę tylko ten poziom był taki irytujący. To jest kolejny? Szóstka. Okej, Golem Villager chyba dość obvious zwycięstwo. Tu jest jakiś krzyż. Czy to jest grób? Okej, czyli ty mnie na pewno nie zabijesz. A teraz? No proszę, zabij mnie. <laughs> Zabij mnie. Ale nie, nic nie sprzedają. Co jest? No z golema na pewno będę miał łatwo żelazo. No tutaj na pewno też nie skoczę z wysokości, bo pewnie kratkę wyżej już jest bariera. No dokładnie. Więc co dalej? Po co mi dwaj villagerowie? O!
Wszystko wali w golema. Jakbym stanął przy golemie, albo bym go wziął ze sobą. Chodź tu. Nie, no on do mnie nie podejdzie tak daleko. Jak go skuszę na kwiatka? Halo? Chodź. Chodź za mną. Proszę, chodź tu. Dawaj, dam ci kwiatka, trzymaj. Chodź. <laughs> Wiem, że to tak nie działa. No bo wszystko wali w golema? Okej, wszystko wali w ten krzyż. Dobra, to musiałbym zrobić albo jakiś mechanizm, który by mi pomógł jakimś cudem tutaj stanąć, żeby dostać po prostu tym piorunem, bo to jest mega daleko ode mnie, jak ja mogę to zrobić? Nie rozumiem, po co jest ta trawa, to pewnie jest taka zmyłka, nie? <laughs> Co chciałem? Bo zapomniałem już, co chciałem zrobić. No kilof na pewno. Potrzebuję kilof, żeby wydobyć cobblestone, ale co dalej, to nie wiem. No nie, no pod spodem na pewno nic nie będzie. Tam może coś być, to nie wiem, zrobię sobie łopatę, żeby to szybciej rozkopać. <laughs> Tu mamy gravel. No właśnie, po to mi była ta łopata. <laughs> Czy ja mogę w nim zginąć po prostu? Nie mogę zrobić czegoś takiego i... 1, 2. Nope. Pomysł był dobry. Potrzebuję kilof. No dobra, robię łopatę. Flint, rozumiem. Flint! Rozumiem. Daj mi... Nie wiem, daj mi wszystko, co potrzebuję, czyli potrzebuję tak naprawdę twoje żelazo. No nie użyłem burzy, ale chodzi o to, żeby zginąć, prawda? Kolejny poziom. Let's go. Okej, kolejny biom, który wygląda, no ciekawie, nie wiem, co dalej. O, słyszę, jak się pali <laughs> wcześniejsza lokacja. No i git. Co my tutaj mamy? Pierwsze, na co można zwrócić uwagę, to na to, że nie wejdę wyżej. No nie wiem, co zrobić szczerze z grzybami. Mogę sobie zrobić zupę z muchomorów, które mi nawet nie wydropiły. No dobra, nie wydropiły, ale są wszędzie. Nie każ mi rozkopywać wszystkiego. Nie no, to by była mega przesada, szczerze. Nie może to się tak skończyć. Halo. No way. No mu... Okej, tu jest okej, jest drewno. Ej, ale idealnie trafiłem. Zrobiłem to... Uuu. Okej. Na pewno mogę sobie zrobić łopatę diamentową, żeby szybciej wszystko rozkopać. <laughs> Fajnie byłoby wydobyć cobblestone'a i zrobić sobie kill-off, jeden i drugi. Może? Okej, chyba tu nie powinienem przychodzić. No, mam kill-off, ale wydaje mi się, że rozkopanie tego chyba nie jest rozwiązaniem akurat tego poziomu. Nie, no na pewno nie chodzi o to, po prostu nie mam pomysłu, dlatego to rozkopuję. Będę miał skórę. Co ja mogę ze skórą zrobić? Czekajcie, skupmy się na chwilę. Co ja mam w eku? Wither Rose. Czy to jest takie proste? Czemu ja o tym nie pomyślałem wcześniej? No way. Dlaczego to było takie proste? Nah. Od razu lecę dalej, bo po prostu nie wytrzymam, że tam wszystko prawie chciałem rozkopywać. <laughs> Dżungla. No nie brzmi to najłatwiej. Nie wygląda to najłatwiej. Nie wygląda to zbyt niebezpiecznie. Okej, tu jest jakieś zejście. Jakiś totalnie randomowy shit. <laughs> Dobra, muszę się zastanowić. Czy mógłbym się utopić w wodzie? Jest jakaś szansa na to? No jest na to szansa, no bo wystarczy mieć trochę drewna. Nie wiem dokładnie ile. Ej, wydaje mi się, że mega skipnę ten level. Obczaj to. Zrobię coś takiego. This shit. No way. Ta, jakie to jest proste. Myślę, że nie chodziło o to, ale jest to jakaś opcja, żeby umrzeć, prawda? Co ja robię z rękami? <laughs> What the hell?
<laughs> Let's get it! Dobra, kolejne. Dziesiąte, dziewiąte. Ej, zostało przedostatnie. Nie wygląda to najłatwiej. Obym na tym nie poległ. Let's go! Co to daje? Co to daje? Nic to nie daje. A to co daje? To to przesuwa. A to? To przesuwa to. A to? Coś robisz? Nic nie robisz, to nie. Aha, bo najpierw muszę przesunąć to, tak? To pewnie to jakoś pali jakiś mechanizm dziwny, który poleci. Ha? Jak nawet nie leci przez to redstone. Musiałbym doprowadzić tak. Jeżeli to leci tu, to przesunęło tu. Czy ja serio już coś zepsułem na samym początku? Turn on this lamp. Okej, to dobrze, że to przeczytałem, bo bym nie wiedział, co zrobić. Czyli moim zadaniem jest włączenie tej lampy, więc potrzebuję jakoś stąd doprowadzić redstone. To aktywuje to, to leci tam i następnie co? To poleciało aż dotąd. To się trzyma. Później daje energię do tego. Nie. No to się trzyma. A to nie powinno się chyba trzymać, co? Reset. Again. To daje energię do tego. Okej, nie. To nie daje. Teraz to daje energię do tego. No jak to jest załadowane, to lampa jest tu włączona. Jak ją wyłączę, to tam się zapali? Okej, let's go! Co jest? Dobra, tu. Nie wiem. To tak, tu. To jakoś poleci dalej, aż tam. Chyba nie zupełnie. No bo mam już ten blok w tym miejscu, prawda? A co gdybym... Dobra, nie jest to takie łatwe. Co? Za bardzo no już jestem zblokowany trochę, no bo co? To wyłączę. Nie, dobra. To wyłączę na chwilę to. To wyłączę, to znowu popchnie to. To nic to już nie zrobi dalej chyba. Co to są za tabliczki? Tip. Break what you can break and place what you can place. Okej, to robi dużo sensu. Czy ja coś mogę rozwalić w takim razie? No to mogę zniszczyć tak na siłę, co nie? O, rozumiem, mogę to zniszczyć. A, <laughs> reset. Dobra, rozumiem, czyli tak. Energia do tego, to się gasi. Halo? Aha. To tak, tak, tak. I tak. Okej, teraz to mogę zniszczyć i mogę to postawić gdziekolwiek. Czy nie wystarczy zrobić tak? Nie, nie wystarczy. A tutaj też nie. O dziwo. O dziwo też to nie działa. <laughs> Okay, no to nic nie daje. No to mogę odsunąć, ale co dalej? <gasps> Aktywuję to. Yes, sir. Yes, sir. Dało się? O no, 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 no. I co dalej? No dobra, to poleci tam. Tylko to wcześniej chyba... <laughs> Potrzebuję tak. Jakbym dał ją w tym miejscu może? Nie, bo to tylko gasi tą część. O, a może mogę zginąć z wysokości? Nie no, <laughs> żartuję. Reset. Ej, moment. A co gdyby... Ha! I już nie zresetuję. Droga w jedną stronę w takim razie. Potrzebuję sprintować. Halo. Potrzebuję jedzenia. Game mode creative. Coś, dajcie mi coś dobrego. Na przykład dajcie mi parę tych. Że na pewno tutaj mamy dwa źródła do zasilania, prawda? Jeżeli bym zrobił tak i zgasił to i to. Let's go. Włączyła się na chwilę, prawda?
<laughs> Okej, o to chodziło. No to dawaj. Dawaj, mały. Czy ty mnie... Halo. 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 <laughs> No on znowu nie trafił. Co jest z tobą? Dobra, musiałem podskoczyć, bo by sam mnie nie zabił normalnie. Wygląda na to, że został tylko ostatni poziom. Let's get it. Okej, zanim tam wejdę, chciałbym poprosić cię o podbicie tego filmu, przesuwając komentarz w prawo, ponieważ pomoże mi to dotrzeć do większej ilości osób, ponieważ nikt prawie tego nie ogląda i będę ci mega wdzięczny. Poza tym odpaliłem funkcję dla wspierających z customowymi emotkami oraz odznakami, więc będę bardzo wdzięczny, jeżeli mnie wesprzesz. Tyle. Kończymy to. Restart, ok. Może jeszcze nie. Labirynt. Czy mogę zrobić tak? Mogę zrobić tak. Let's go. Ok, lecę przez labirynt. Tu jest jakiś wooden block. Dobra, to sobie wezmę. Dzięki. Lecę dalej. Dobra, zbiorę sobie pewnie itemy. Tam jest jakiś command block. O, czy nie mogę dać przycisku i się zabić? Kill? Ok, tu jest jakiś przycisk. I co ten przycisk zrobi? Ok, nietoperz. To chyba mi nie da za dużo. Dobra, jestem tutaj. Może drugi command block zrobi coś ciekawszego. Co się stało? Czy to mi zespałniło jakiegoś osła? Ja coś słyszę, ale... To chyba bardziej jest jakiś zombie piglin? No dobra, słyszę was. O, tutaj, tutaj są. Tak! Let's get it!